Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj taki poradnikowy troszkę program o tym, jak bezpiecznie spędzać czas na plażach Cypru. Ale nie mówimy o jakimś bezpieczeństwie kryminalnym, tylko bezpiecznie, żeby się nie spalić słońcem, żeby wszystko było ok, ale również jak bezpiecznie ekonomicznie spędzać, bo można się wystrzelić w niezły komin, jak troszkę nad finansami człowiek nie panuje. W drugiej części porozmawiamy o tym, w jakich rejonach Cypru, o jakiej porze roku najlepiej spędzać wczasy i komu. Więc co, zaczynamy tak. Zaczynamy od tego, jak. Jak. Więc proszę Państwa, przede wszystkim kilka podstawowych rzeczy. Ponieważ na ogół przyjeżdżacie Państwo tu z dziećmi, więc podstawowymi rzeczami jest co?
Olejek.
Olejek. I to z dużym, ja mam akurat tutaj 20, czyli medium, najlepiej 30 lub 50, zwłaszcza jeśli chodzi o dzieci.
Najlepiej 30. Ja używam na przykład 50.
50. I dzieci też polecam z tym smarować, ponieważ jednak Polacy nie należą do nacji z bardzo ciemną karnacją. Ja proponuję dla dzieci, ponieważ jednak słońce bardzo mocno operuje, ja polecam dla dzieci, są takie specjalne ubiory, no takie,
Tak. Z długim rękawem.
albo z długim, albo z krótkim, ale zasłaniające ciało. I czapka jest obowiązkowa. Tu ja pokażę swoją czapkę. Ja ją kupiłem ile lat temu?
W Malezji 30 lat temu.
W Malezji 30 lat temu. Ona na początku miała jakąś formę, ale po pierwszej kąpieli ją straciła.
I był to kiedyś Michał, a teraz jest Michalina.
Dziadek Michał. Dziad Michał.
Teraz.
Dobrze, i teraz generalnie czapka oczywiście jest bardzo, znaczy dzięki temu, że straciła formę, jest bardzo dobra, bo ja ją często biorę dla ryb i na przykład może ona służyć jako coś do odsiewania ryb, ale i 5 kilo kartofli, <laughs> nie, 5 kilo kartofli mogę w tej czapce przynieść.
O, jeszcze ryż możesz hodować.
Oczywiście ja tu troszkę będę z Ines żartował, jakby nie było tak. Ines kiedyś kupiła bardzo elegancki taki kapelusz, w którym się opalała, no i później się wszyscy pytali, co się stało z jej twarzą, bo wyglądała jak indycze jajo.
<laughs> Kapelusz, tak.
Niestety kapelusz okazał się być ażurowy i ona się opaliła no, po prostu w piegi, tak?
Piegi, <laughs> tak.
Które nie mogła się, tych piegów nie mogła się 3 lata pozbyć.
3 lata, tak.
Także proszę Państwa, czyli tak, zwłaszcza dzieci. Czapka obowiązkowa, duży filtr obowiązkowy. I to, proszę Państwa, co Wam się przydaje zarówno
Ze sobą, tak.
Za chwilę przejdziemy, jak ekonomicznie pić na plaży, ale absolutnie dzieci muszą mieć jak najwięcej wody, czyli generalnie dziecko chce wody, musicie mieć przy sobie wodę, musicie tą wodę dawać. Najlepsza jest woda
I najlepiej nie słodką, bo to...
no nie słodką, żaden napój, normalna woda niegazowana, to musicie mieć. No a teraz troszkę o ekonomii, ale ja zwilżę usta. Ja, jak każdy Anglik, gin z mineralną. Ines przy winie została. Proszę Państwa, więc generalnie tak. W barach, przy plażach obowiązują dosyć duże ceny. Ceny, których ja nie akceptuję.
Znaczy oni nie obowiązują, tylko oni tak robią.
No, czy one są?
Tak.
Są w barach, tak, są duże ceny za napoje, alkoholowe generalnie, tak, nazwijmy to alkoholowe, drinki, wodę, Coca-Colę, wszystko jedno co.
Kanapki.
Czy kanapki, tak. I proszę Państwa, no oczywiście można, jeśli ktoś chce, można wydawać na przykład, bo to mniej więcej cena za long drink, czyli na przykład tam margaritę, jakiś tam Cuba Libre, to jest, proszę Państwa, 9-10 euro za taki drink. Dostajecie go w plastikowym kubeczku, bez parasolki. No i musicie się, że tak powiem, tak, nie ma umbrelli i musicie się tym cieszyć.
Not umbrella.
Więc ja proponuję troszkę tańszy wariant i to jest taki tańszy wariant, który się nawet opłaca, jeśli Państwo tylko na tydzień przyjechali, ale na przykład codziennie chcecie chodzić na plażę.
Ale powiedzmy, że my to opracowaliśmy dopiero <laughs> niedawno.
Na własnym doświadczeniu, znaczy generalnie tak, jeśli ja mam zapłacić za long drinka, no za tą margaritę, której ja nie piję, Ines pije, 10 euro, mam ją dostać w plastikowym kubku, to mnie się wydaje to dosyć wygórowaną ceną. W związku z powyższym wpadliśmy na taki pomysł, że i to Państwu też zalecamy. Proszę Państwa, taka lodówka turystyczna kosztuje mniej więcej 25-35 w zależności od wielkości, są mniejsze, Wam taka duża nie jest potrzebna.
I oni są mniejsi też.
25-30 euro, które się zwraca zasadniczo, ta cena się zwraca po jednym pobycie na plaży. I teraz tak, ja zaraz będę też o dalszych cenach na plaży mówił. Kupujecie 50 kubeczków, 50 kubeczków, takie opakowanie 50 kubeczków kosztuje 3,50. Oczywiście mówię o euro, nie w złotówkach, aż tak dobrze tu nie jest. Dalej, proszę Państwa, ops, schylamy się. Ktoś z Was chce pić piwo.
W naszym sklepie te piwo Heineken o dziwo jest tańsze od miejscowego piwa Keo. Ono kosztuje złoty euro 5, Keo euro 20. Na plaży zapłacicie minimum 4 euro za puszkę. Na ogół tego piwa lub z nalewaka. Więc płacicie praktycznie 4 razy więcej niż jest cena w sklepie. W lodówce, jak kupicie po euro, już macie oszczędność. Poza tym, tak jeśli chodzi o lodówkę, my robimy jeden myk. Mianowicie my zawsze jadąc na plaży kupujemy duży worek lodu, to kosztuje około 2 euro, wrzucamy do tego i mamy chłodne napoje i jednocześnie jak nam się chce tam mieć kostkę lodu, no to z opakowania wydłubujemy tą kostkę lodu i wrzucamy sobie do kubeczka.
Kanapki też tak.
Kanapki, a propos, no, nie chce wam się w hotelu robić kanapki dla dziecka. Czy jeśli by wynajęliście apartament, nie chce się robić. W naszym sklepie pobliskim, w supermarkecie, tak, a to w innych też.
Ja myślę, że w każdym sklepie spożywczym.
Tak, są świeżo zrobione takie kanapki. Dosyć duże, bo to jest taka bagietka.
Tak.
I ceny tych bagietek zaczynają się od mniej więcej 2,40 do 3,60 euro, w zależności od wkładu. Najśmieszniejsze, że najtańsza bagietka to jest szynka, ser, tam pomidor, ona kosztuje 2,40 i de facto dla dziecka ona jest tej wielkości, że dla dziecka jest to obiad.
Ser, pomidor. Na dzień na cały praktycznie, tak.
No, na plażowanie wystarczy, absolutnie.
Tak.
I teraz, proszę Państwa, dalej robimy. No niestety chciałem Państwu pokazać buteleczkę wina, taką normalną, oryginalną, ale nie pokażę, bo Ines ją wypiła.
Nie, nie, proszę, nie. Nie.
I później teraz...
Ale on mi nie powiedział o tym, że to będzie do pokazania.
A no,
To było 2 tygodnie temu, naprawdę.
bo się przygotowałem 2 tygodnie temu.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
No, a ty mnie nie przepraszaj, po prostu nie wszystko, co jest w lodówce, trzeba wypijać i to tyle.
Jezu, to była taka mała butelka.
Dobrze, <clears throat> ale ta buteleczka mała, czyli to jest tam 187 chyba mililitrów, czyli to jest odpowiednik 4 buteleczki, to jest jedna normalna butelka wina 0,75 mniej więcej. Ona kosztuje w sklepie euro 50, a na plaży w barze 7 euro. Czyli Państwo pamiętajcie, w sklepie duża butelka kosztuje tego wina, o którym ja mówię, że malutka, złoty 50, ona kosztuje 5,90, a tylko za jedną małą buteleczkę zapłacicie 7 euro na plaży w barze. My robimy co innego.
No, może jesteśmy skąpi rada.
Nie jesteśmy skąpy.
Kupujemy sobie takie wino. Notabene tu trochę krypciochy będzie, bo to jest akurat dosyć markowe, znaczy markowe. To jest, ja to nazywam piknikowym winem. Bez jakichś roszczeń, że to jest Bóg wie jaki tam rocznik, z Bóg wie jakiego stoku i Bóg wie coś. Bardzo przyzwoite białe, w tym wypadku białe wino, z winnicy Sterna. I za 5 litrów my płacimy 17 euro i 10 centów. Oczywiście tego całego na plaży nie, aż takimi pijakami nie jesteśmy, więc tego wszystkiego nie bierzemy sobą na plaży, ale z tego bukłaczka odlewamy sobie wino do takiej specjalnej butelki z takim,
W każdym sklepie kupicie to.
z takim czymś, jak kiedyś w Polsce orężadę zamykano.
Tak. W każdym sklepie to kupicie.
I to sobie zamrażamy w lodówce, później wrzucamy do tej turystycznej i bierzemy z sobą. No, przeliczniki wina wam pokazałem, możecie sobie przeliczyć 5 litrów 17,10. Jaki to jest przelicznik, że to są absolutnie to są olbrzymie oszczędności. I teraz, żeby jeszcze troszeczkę Państwu, załóżmy, ktoś lubi właśnie te long drinki. Akurat nie wiem, do margarity to nie,
A
no dobra, nie będę za tym gonił, tam miałem ceny zapisane, ale nie będę za tym gonił. Obojętnie, nie wiem jakiego trunku do margarity się, to jest rum, czy co się używa, no, coś tam się używa.
ja nie wiem.
Ale proszę Państwa, to jest tak, załóżmy macie long drink na bazie rumu. I wiadomo, że w long drinku na ogół to jest około 40 gram alkoholu i te tam później wypełniacze, wypełniacze, plus dostajecie to w plastikowym kubku. I płacicie 9-10 euro za to. A za litrową butelkę Bacardi, czyli na pewno nie tego, co wam w barze nalewają, bo wam jakiś psi rum nalewają w barze, za litrową butelkę Bacardi zapłacicie około 17 euro, mniej więcej. Czyli zasadniczo dwa drinki, no nawet po 9 euro, to jest 18, a litr Bacardi też około, załóżmy, 18. Przelicznik prosty. Dotyczy to również jakichś long drinków na bazie wódki. Wódka jeszcze ma lepsze przebicie, bo znowu na long drinku z jakąś z wódką też płacicie tam 9-10 euro, a proszę Państwa, Boże, Smirnoff? Nie, Stoliczna ja bodajże. Nie pamiętam, jakaś tego typu wódka kosztuje około 13 euro za litr. Podła, ja to nazywam podłą, ona nie jest wcale podła, ona jest po prostu nie tak markową wódką, kosztuje 10-11 euro za litr. Czyli generalnie za jeden long drink na plaży macie litr wódki.
Oczywiście ja nie zachęcam, żeby na plaży pić mocne alkohole, to właśnie mocno, mocno rozcieńczone w jakichś long drinkach, tylko ja zachęcam do tego, żeby nauczyć się liczyć.
Nie, to absolutnie, tak, tak.
Nie potrzeba karmić kogoś. Oczywiście możecie mieć kupę, znaczy nie cwanego, no to są normalne, ja z cenami nigdy nie polemizuję, Ines, albo ja albo płacę, akceptuję i płacę.
Cwanego. No, ale to nie o to chodzi, ale oni korzystają z tego, że to są turyści, oni nigdy nigdzie nie chcą pójść, oni chcą leżeć na tej plaży, chcą kupować to, co jest obok.
No dobrze, no okej, ale generalnie jest to troszeczkę jak w Zakopanem czy nad morzem, nad Bałtykiem.
No więc, no tak, dokładnie.
Czyli sezon tutaj, załóżmy, ten bar na plaży jest otwarty 6 miesięcy i właściciel twierdzi, że on przez 6 miesięcy musi na cały rok zapłacić, w związku z tym są takie, a nie inne ceny. Ja nigdy nie neguję ceny. On może sprzedawać te long drinki za 50 euro, mnie to nie interesuje. Najwyżej ja je nie akceptuję i sobie biorę tą lodówkę i kupuję.
Zresztą wszyscy Cypryjczycy robią to samo.
Cypryjczycy oczywiście bez krępacji, wszyscy przychodzą tam ze swoim, ze prowiantem itd.
Absolutnie, tak. Wszyscy przychodzą z...
itd.
Tak.
Są tacy, którzy w barach też tam siedzą, zamawiają, oczywiście tak. Ale ja wychodzę z założenia, że proszę Państwa, ile byśmy nie mieli pieniędzy, to te pieniądze należy szanować, dlatego że pieniądze generalnie ciężko się zarabia, one nie spadają z nieba. No to co, to chyba tutaj jakby się tą ekonomią plażową chyba się zajęliśmy, no to teraz nie pijesz w ogóle, ja się napiję, bo mi zasycha w ustach.
A. Dobrze.
I teraz, proszę Państwa, mamy Cypr.
Tak, mamy Cypr.
Mamy Cypr, mamy 12 miesięcy w roku i mamy różne rejony Cypru, różniące się od siebie, <clears throat> ale zajmiemy się sezonem najpierw wakacyjnym, letnim. Wszędzie tłumy. Pamiętajcie o jednym, przede wszystkim w miesiącu, no, że to teoretycznie,
Ale nie, dzisiaj słyszeliśmy, że zdziwili się, że w Pafos nie ma tłumu. No bo to jest takie miejsce.
no są.
To jest takie miejsce, my nie widzimy tych tłumów, bo oni są wszyscy w hotelach.
Znaczy, no ale okej, różni się, inaczej, mamy dwa punkty turystyczne.
Przede wszystkim te tłumy, no.
Mamy wschodnie wybrzeże Ayia Napa, Protaras, Pernera, Kaparis, czyli wschodnie całe wybrzeże i mamy, to jeszcze nie jest zachodnie wybrzeże, ale już blisko, Pafos i okolice. To są dwa rejony turystyczne.
I dwa różne rejony.
A dwa różnie, absolutnie się różniące i przyrodą, i plażami, wszystkim. Więc w lecie, zacznijmy od tego, w lecie. Jeśli Państwo macie małe dzieci i mniej jesteście nastawieni na zwiedzanie, no to chyba jednak Protaras polecamy.
No tak.
Protaras, nie Ayia Napę, a Protaras.
A Janapa fatalna jest.
Dlaczego Protaras? Znaczy nam się nie podoba, nam się nie podoba. Generalnie jest to imprezownia.
Wieczorami, zwłaszcza nocą, bardzo dużo pijanych młodych Anglików. Oni są bardzo wrzaskliwi, oni tam krzywd nikomu nie zrobią, są wrzaskliwi. Najpierw znaczy najpierw jest rumor z tych klubów dochodzący, później oni wychodzą, drą mordy na ulicach, rzygają się, biją, leżą po rynsztokach, a jak koło południa wytrzeźwieją, wsiadają na kłady, jeżdżą w to i z powrotem i pierdzą kładami.
Biją się, tak.
Więc to jest Ayia Napa. Protaras, dlaczego dla rodzin z dziećmi, ale bez ambicji na jakieś takie zwiedzanie Cypru.
Bo tam nie ma co zwiedzać.
No na wschodnim wybrzeżu jest mało co do oglądania. Dlaczego? Dlatego, że tam jest przede wszystkim jest bardzo ładna plaża, ciągnąca się na dosyć długim odcinku, włącznie z tą taką plażą tam, chyba ona jest właśnie ona jest najbrzydsza z całości, ten Big, Boże, jak on, plaża drzewa figowego. Ale bardzo ładna plaża, piaszczysta. Oczywiście to jest sztuczna plaża, bo naturalnych piaszczystych plaż tak pięknych nie ma na Cyprze w ogóle. Plaża się ciągnie przed hotelami. Później jest rząd hoteli. Za hotelami z kolei jest główny deptak Protaras. I na lewo, na prawo tego deptaku macie Państwo tam, no tysiące oczywiście ja przesadzam, ale macie multum knajp, barów, jakichś atrakcji dla dzieci.
Gównianych.
Atrakcji dla dzieci nie gównianych, bo my się tam nie bawiliśmy. Knajp gównianych.
Knajp.
Tam są ze dwie dobre knajpy, tylko jedna jest indyjska dobra knajpa, jedna jest grecka tawerna, tak? Ale to generalnie my też na Mój Cypr, na grupie facebookowej często te dwie knajpy polecamy. Także wszędzie z tymi małymi dzieciakami macie blisko. Jest plaża, hotele, knajpy, atrakcje dla dzieci, wszystko, wszystko w jednym miejscu. Miejscowość jest względnie nowa, więc to wszystko ładnie wygląda, jest ok. Jeśli chodzi o tam o plaży już takich, że, znaczy często ludzie tam Nissi Beach, Nissi Beach, no proszę Państwa, ja na przykład Sopotu nie cierpię, nie cierpię tłumów na plaży, potykania się o leżących itd., itd., no więc Nissi Beach w sezonie jest właśnie taka. Co z tego, że jest ładna, jeśli tej urody nie można docenić? Tą urodę Nissi Beach można docenić późną jesienią, w zimie, kiedy nie ma tych tłumów, tak, kiedy nie ma tam zalegających tłumów, ewentualnie wczesną wiosną, ale absolutnie nie latem.
Kiedy już się nie kąpie się, tak.
Latem jest tam zapchane ludźmi, gwarnie, tłoczno, wszyscy na wszystkim pływają, potykają się o siebie, no w ogóle jest moim zdaniem do niczego. Ayia Napa to jest taka troszeczkę, ja ją nazywam przypudrowaną, taką mocno leciwą damą, tak. Ona moim zdaniem lata świetności Ayia Napa ma za sobą. I macie Protaras. Protaras jest zupełnie, znaczy mówimy cały czas o okresie letnim. Aha, jeśli skończmy jeszcze o wschodnim wybrzeżu. Proszę Państwa, w sezonie turystycznym jest tam ok.
Po sezonie jest
Umiera.
wszystko zamiera.
Tak.
Protaras jest w 99% zamknięte, zamknięte są hotele, restauracje, działa jeden sklep, jeden lekarz, jedna apteka. W Ayia Napie 70% jest zamknięte. Tam bo ostatnio byliśmy w marcu, to spotkać w marcu kogoś na ulicy to był duży sukces. Pafos. Tutaj, mimo że Pafos jest troszeczkę zimniejsze od Ayia Napy.
No nie, no nie.
Jest zimniejsze, nie, no jest zimniejsze, tam zawsze, tutaj u nas jest, znaczy, bo jesteśmy w Pafos. Tutaj u nas morze jest zawsze o ten 1-2 stopnie zimniejsze i również temperatura powietrza jest troszkę niższa, też o 1-2 stopnie.
Za to basen jest 32 stopnie.
No, czyli ale basen tak 30 kilka stopni, także nie ma problemu.
To
Za to tu jest zielono, tu jest górzysty już teren, tu jest bardzo zróżnicowany, tu są różne sady cytrusowe, bananowe, kwiaty, bardzo dużo zieleni w przeciwieństwie właśnie do wschodniego wybrzeża, że tam tylko naciąg kartofli jest zielona, bo tamten teren jest rolniczy.
kwiaty, tak.
Za to tam jeżdżą wszyscy Cypryjczycy do Protaras właśnie w sierpniu na wypoczynek.
Ale oni jeżdżą, bo oni tam pokupowali sobie domy, wiesz.
Nie, no jeżdżą, nie, generalnie tam oni wyjeżdżają, tak, no.
No i jest koszmarny chaos. No i jedyne, co mogę powiedzieć, po prostu samochodu nie zaparkujesz, nic.
No jest tłoczno, jest tłoczno. Ten w Pafos sezon turystyczny trwał o wiele dłużej. Bardzo dużo rezydentów mieszkających tutaj różnych nacji. Przede wszystkim oczywiście Anglicy, ale Niemcy, Skandynawowie i tak dalej, i tak dalej. Tu po sezonie knajpy generalnie się nie zamykają.
Zaczynają mieszkać Polacy też.
No, zaczynają mieszkać Polacy. I tu zapraszamy na naszą stronę. Jeśli Państwo też zechcecie tu mieszkać, to zapraszamy na naszą stronę domycypr.pl. Tam wszystkiego się dowiecie. Realizujemy Państwa marzenia i zakupy tutaj nieruchomości na Cyprze.
Bez prowizji.
Ale wracając już do turystyki, tutaj ten sezon oczywiście w zimie jest, mniej jest ludzi, no nie ukrywajmy, wszędzie. Tak jak w lecie w Zakopanem jest mniej ludzi niż w zimie. Ale tutaj ten sezon turystyczny trwa cały czas. Zdecydowana większość hoteli jest otwarta, większość restauracji jest otwarta, czyli wszystko tętni. Dobrze, ale teraz mamy dwa jeszcze inne sezony. Mamy wiosnę, zimę, jesień i zimę. Wiosna, oczywiście tak, temperatury w morzu są zbliżone bardziej do Bałtyku, tak? Więc takie no No, my nie wchodzimy w tym sezonie do wody w ogóle, bo dla nas jest za zimno, ale te 17, 18, 19 stopni ma. Z opalaniem jest oczywiście wiosną, znaczy już można się opalać, ale nie jest oczywiście tak gorąco jak.
Znaczy opalać się można przez cały rok tak naprawdę. Wyjść na balkon, usiąść.
Ale za to coś za coś. Po zimie, kiedy padają deszcze, Cypr wiosną rozkwita. Tu wszystko kwitnie, tu wszystko jest kolorowe. Kwiecień to w ogóle miesiąc tak zwany żółty. Tu wszystkie kwiaty, które mają kolor żółty, znaczy kwiaty, drzewka, krzaki, wszystko co kwitnie na żółto, nagle bach, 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 robi się wszystko żółte.
Akacje, pełno akacji pięknych, tak.
Czyli jeśli chcecie zobaczyć zielony, rozkwitający Cypr, to tylko wiosną. Tylko wiosną. Kwiecień, maj, absolutnie hit. Oczywiście można się opalać, można się kąpać, aczkolwiek te kąpiele są takie no troszkę bałtyckie. Oczywiście mniej ludzi, fajne zwiedzanie, bez jakichś kolejek, bez niczego.
No właśnie, trzeba przypomnieć ludziom o tym, że jeśli chodzi o tamte wybrzeże, ja mówię o Paralimnie, tam Kaparis i tak dalej, tam nie ma co oglądać w ogóle.
O czym?
Ale tutaj w Pafos,
Ale to by się... Pafos jest dobrą bazą wypadową do zwiedzania.
tak jest. Tutaj jest co zwiedzać, to w samym środku miasta jest co zwiedzać nawet, no.
Znaczy raz w samym Pafos jest co zwiedzać, ale również Pafos jako baza wypadowa w głąb wyspy jest o wiele lepsza niż wszystkie lokacje na wschodnim wybrzeżu, stamtąd jest wszędzie daleko. Więc, proszę Państwa, i teraz tak, mamy jesień na Cyprze. Jesień jest, proszę Państwa, przecudna. To znaczy oczywiście to już jest po okresie letnim, po tych upałach.
Ale na szczęście nie ma żółtych nie ma drzew.
Ta zieleń, czego żółtych?
No takich jak w Polsce na przykład tak.
Znaczy w górach, w góry. Znaczy tego, czego nie cierpieliśmy w Polsce, czyli ta jesień, gdzie najpierw liście żółkną, później opadają itd. No to, żeby coś takiego obejrzeć, trzeba jechać w Trodos w góry. Tutaj tego w Pafos nie ma. Ale jesień, znaczy tutaj mówię październik, listopad, nawet grudzień, proszę Państwa, dalej się można opalać. Robi się przecudna woda w morzu, dlatego że no, morze jest jak każdy duży zbiornik. Ona się powoli nagrzewa, przez wiosnę się nagrzewa, lata jest już bardzo ciepłe. Później oczywiście jesienią minimalnie te temperatury spadają, ale bardzo powoli. Woda jest często cieplejsza jest woda niż temperatura w powietrzu, czyli jest tak, że wy wchodzicie, w powietrze jest 25 stopni, 26, 7, a woda w morzu w dalszym ciągu jest też w tej temperaturze albo wyższej. Czyli kąpiele w dalszym ciągu jest full, rewelacja. Listopad, październik, listopad, nawet grudzień. Opalać się dalej można. Większość dni słonecznych.
O, zobacz.
Oczywiście im bliżej zimy, tym więcej powinno być deszcz.
Jakaś taka anorektyczka jeździ na rowerze dziwna.
A bardzo ciekawe, to Państwa bardzo zainteresowało, tak, ale nie będziemy jej... Ines zaraz, zaraz ją dogoni i przyniesie. Żeby pokazać Angielkę anorektyczkę na rowerze. No to jest pasjonujące. No, dziękujemy tutaj za twórczy wkład w program.
No nie, ona cały czas jeździ.
Więc generalnie, proszę Państwa, oprócz okresu zimowego, grudzień, styczeń, luty, marzec już się zaczyna być fajny, również ten okres zimowy ma swoje uroki.
No
Powinno, modlimy się w tym roku, żeby padało te 3 miesiące i to tak mocno, bo ta zima w tym roku było sucha. Jeśli tutaj mocno nie popada, zbiorniki te słodkowodne się zapory nie napełnią, możemy mieć w przyszłym roku problemy z wodą słodką. Do kąpieli, do mycia się itd.
do basenów też.
Bywały takie lata. Bywały takie lata. Ale zima też ma swoje uroki. Generalnie tu nie ma tak, że na przykład, no nie wiem, tam leje cały dzień.
Tak.
Tak? To jest, tak, to jak lunie, to lunie, tego przechodzi, dziękuję, do widzenia.
To jak lunie, to lunie, pół godziny to...
Można w tym czasie sobie gdzieś tam pojechać, zwiedzać. Jest już, temperatury są, no jeśli tu w zimie jest 16 stopni, tak? Znaczy ja mówię o wybrzeżu, oczywiście tam w górach, no Trodos, no przecież mamy Trodos, mamy Olimp, 2000 metrów, gdzie jest nawet śnieg w zimie, ale tam, gdzie turyści docierają, na ogół te temperatury są rzędu, jeśli 16 stopni, to naprawdę już jest zimno. Nam z Ines, ponieważ już troszkę scyprysialiśmy, to nam jest, bywa chłodno tam.
Tak, jesteśmy już Pafosianie.
Chodzimy, Pafosianie, tak chodzimy już ubrani jak Cypryjczycy, czyli tam i kurteczka, i sweterek, i ciepłe adidasy, no takie dziwne rzeczy.
Tak.
No to co, my chyba dalej nie będziemy męczyć, bo już troszkę opowiedzieliśmy o Cyprze, jak...
Tak, ja myślę, że mamy do czynienia z inteligentnymi ludźmi,
Znaczy nie mamy, jesteśmy przeświadczeni o tym.
<laughs> także wszystko zrozumieli.
Czyli generalnie, proszę Państwa, proszę zachować te środki bezpieczeństwa. Ja nie mówię alkoholu, tylko mówię o środkach ochrony na plaży.
Ale to też jest środek bezpieczeństwa.
No to też jest tak.
Jak ci mucha tsetse ugryzie, to
No tu nie ma much ale okej, może ugryźć. No, znowu płyniemy na falach fantazji. Więc generalnie, proszę Państwa, przede wszystkim patrzcie za dzieciakami, tak? Nie bawcie się w Cypryjczyków, że mamusia siedzi na plaży, tam przegląda smartfon, prawda? A później gdzie jest dzieciak, gdzie jest dzieciak, codziennie szuka się jakichś tam tabunów dzieci po plażach, bo dziecko w tym czasie zniknęło z widoku rodzica. Zajmujcie się pociechami, smarujcie, ubierajcie odpowiednio, smarujcie odpowiednio, woda mineralna, podstawa, absolutnie, i czapka na głowę.
czapka na głowę.
Ostatnio mieliśmy ze znajomymi też problem, że z naszą wnuczką bawiła się
Cudna dziewczynka, tak.
Ta córka tak i później miała problemy, bo bez czapki, bez czapki.
No, wygrzała się.
I ją niestety się przegrzała i tam i była i gorączka i trzeba było kąpać w zimnej wodzie, generalnie jakieś takie rzeczy. Więc proszę Państwa, rozsądek, rozsądek, rozsądek. Przyjeżdżacie do nas?
Ale oczywiście przyjeżdżajcie do nas, kochani moje.
No,
Przyjeżdżajcie, niech was będzie więcej i więcej, naprawdę.
zawsze, zawsze macie Państwo do wyboru, czy inwestować tutaj, gdzie pieniądze się zwracają, czy w polską loterię, że tak powiem, fantową grać, bo przepisy w Polsce się w takiej szybkości zmieniają, przepisy zarówno skarbowe, finansowe itd., że ciężko, normalny człowiek nie powinien inwestować.
Tak jest.
Mili Państwo, jeśli nas lubicie, mnie to mniej osób lubi niż ją. Jeśli nas lubicie, ok, lajkujcie, zapisujcie się na subskrypcję, zawsze z tym słowem mam problemy. I do zobaczenia, no co, tak?
No całujemy was.
No, hej, hej.
Pa, pa!
Bezpieczeństwo na plaży pierwsze ważne.